Dzień dobry, a raczej dobry wieczór, proszę Państwa, koledzy, koleżanki, młodsi i starsi. Jestem na trasie S5 i wiem, że w poprzednich odcinkach było dużo cięcia, ponieważ było i nie wiedziałem, co mówić. Teraz postaram się to zniwelować, myśleć, co mam powiedzieć. Chociaż u mnie myślenie jest ciężką rzeczą. Ale dobra, przejdźmy do rzeczy. Co ja robię na trasie S5? Ano to robię, że jadę do Bydgoszczy, jadę do Patryka. Jadę do Patryka, ponieważ... O, i znowu. Ponieważ chcemy sobie zrobić trening przed eventem na lotnisku na Broczynie, a dokładnie lądowisko Czaplinek Broczyno. Sporadyczny pomysł, żeby tam pojechać, polatać sobie, zostać tak naprawdę do niedzieli albo do poniedziałku. Jestem zapakowany ciuchami, kołdrami, żarciem z ciężarówki, ponieważ wróciłem bezpośrednio z trasy. Pojawi się za dużo słowo ponieważ, ponieważ nie mówię y. Wróciłem, no zjechałem bezpośrednio z trasy, z Niemiec i spakowałem całe żarcie, żeby się nie zepsuło, dlatego że ciężarówka, znaczy lodówka w ciężarówce może pracować tylko 24 godziny i trzeba później przykręcić zapłon, aby ta lodówka się nie wyłączyła. To jest takie zabezpieczenie, żeby baterie nie padły w ciężarówce, w sensie akumulatory. No i tak, zostało mi, w sumie nie wiem, bo mam włączony podgląd na kamerce, czy jest dobrze ustawiona. Zostało mi tutaj do Patryka 56 km, więc przywitam się z nim, pogadamy chwilę, jakiegoś papieroska zapalimy i będziemy lecieć na jeszcze jakieś tam mini zakupy. No wiadomo, trzeba węgiel do grilla kupić, musimy kupić wodę w bańkach 5-litrowych, jakiś zapas tam browarków.
I będziemy się kierować na Broczyno już razem na dwa auta. On i jego wywóz śmieci. O, tak. Jego samochód to jest śmieciarka. Zobaczycie w późniejszym czasie, co się będzie działo. Pewnie ten odcinek wleci szybciej niż odcinek z eventu, którego ja jeszcze nawet nie zacząłem montować, ponieważ tam jest dużo ujęć, dużo przeglądania materiałów. Ja robię wszystko na telefonie, z tego względu, że zajebali mi laptopa z ciężarówki na granicy niemiecko-szwajcarskiej. Dostałem po prostu gazem usypiającym. Jak się obudziłem, to no rozpierdol totalny był w ciężarówce. Wszystkie schowki przetrzepane, wszystko co się dało. Laptopy, jakieś tam laptop, dokumenty, przetwornica, ładowarki, wszystkie kable no poznikały, nie? Karty płatnicze też poznikały. I dlatego montuję to na telefonie w CapCucie i no się z tym schodzi, ponieważ muszę przejrzeć cały materiał, są filmy nagrywane w pionie, poziomo i muszę pomiędzy wybierać. Jeżeli montuję rolkę, no to na Instagrama, no to muszę szukać, wiadomo, pionowych rolek. Jeżeli montuję pod YouTube'a, no to montuję je poziomo. Chociaż czasem i tak ostatnio mi się zdarza montować to i w poziomie na Instagrama i mam w to wyjebane i na TikToka, także tu już jest taka roszada. Kiedyś chciałem prowadzić tylko Instagrama, żeby rolki były pionowe, ale chuj, no duży, duży i tak jest odbiór, za co wam dziękuję, że oglądacie te roleczki na Instagramie czy na TikToku, że jakieś tam wyświetlenia małe, bo małe, ale robicie na tym YouTubie. Ten YouTube dla mnie to jest po prostu for fun, aczkolwiek chcę, żeby urósł do jakiegoś większego poziomu w przyszłości. Lecz na razie robię to po prostu for fun. O, coś na bombach leci. Pytanie, co na bombach leci? Czy to za mną, czy nie za mną? Bo to psy? Psy. Nie. Krew leciała chyba. No mniejsza. I no chciałbym, naprawdę chciałbym, żeby się gdzieś to tam wybiło do jakiegoś tam szerszego grona odbiorców. Wydaje mi się, że nie są złe te filmy. Myślę, że są w miarę ciekawe, chociaż te kilka ostatnich filmów było bardziej takie do jakiegoś obiadu, posłuchać pierdolenia, bo nie było jazdy. Było składanie z motocykla, było jakiś tam filmik z trasy, wyjazd po motocykl był. No te filmiki takie są wyjazdowe, też nie lubię gdzieś tam oglądać na kanale, ale z braku laku coś tam sobie obejrzę, nie? Więc no co, pewnie widzimy się za parę minut u Patryka pod chatą i polecimy na jakieś zakupki. Nie wiem, może się wbiję z kamerą do sklepu, może się odważę jeszcze. Nie mam takiej odwagi, żeby biegać, gdzie jest pełno ludzi w sklepach z kamerą, jak niektórzy.
Więc może przyjdzie kiedyś na to czas, albo no nie wiem, muszę zacząć więcej pić, chociaż ostatnio poleciałem w taki balet, że robię sobie detoks od alkoholu. Także no dobra, widzimy się już u Patryka. Macie objaśnione, dlaczego jadę do Bydgoszczy, w jakim celu i co będziemy robić. Także wszystko będzie nagrywane i tak jak powiedziałem, ten odcinek, co teraz nagrywam, gadam do was, to wleci szybciej niż filmik z eventu. Postaram się jak najszybciej ten filmik z eventu zrobić i żebyście mieli co tam oglądać, bo naprawdę było grubo, dużo się działo. Byli Czesi, byli moi znajomi, bliżsi, dalsi, ale byli, więc fajnie, że wpadli, fajnie, że przyjechali, też poświrowali, zrobiliśmy atmosferę dobrą w ostatni dzień eventu, także cudo. No i chciałbym was zaprosić na kolejny event, który właśnie odbędzie się na lądowisku Czaplinek Broczyno od 19 do 21 września. Jak to będzie jeszcze wyglądało? Do końca nie wiem. Cały czas coś się zmienia, cały czas nad czymś myślę, pracuję, coś ogarniam. Eventy są o tyle ciężkie, że żeby wszystko dograć, no to potrzeba czasu naprawdę się spinać, tym bardziej, że od poprzedniego eventu do kolejnego eventu był równy miesiąc, także to na event taki no z dupy to jest mało czasu, aczkolwiek nie jest to profesjonalny event, jest to event organizowany na zakończenie sezonu, żeby każdy się zjechał, żeby każdy sobie posiedział, pochillował, polatał, napił się browarka, jakiegoś grilla zjadł, pośmiać się, wiadomo, wychillować bombę, nie? Więc może w przyszłości będę robić jakieś grube, duże eventy profesjonalne z zabezpieczeniem lekarskim, w sensie medycznym, z zabezpieczeniem straży pożarnej, z zabezpieczeniem policji, żeby te eventy były naprawdę grube, typowo stanterskie eventy motocyklowe. Chciałbym coś takiego robić. Może jeden w życiu uda mi się zorganizować. Takie kolejne moje marzenie. I no i co, no, rozgadałem się trochę, kończymy to, widzimy się u Patryka za parę minut i do zobaczyska, cały ten weekendzik będzie wszystko nagrywane. ADHD łapek. Lalalala. Nara!
Nie ma niczego lepszego i chuj. Nie ma niczego.
Dobra, ściszam muzę, bo prawa autorskie. Chociaż i tak pewnie wpierdolą. Gdzie jest ten debil? Tu jest. Dzwonię do siusiaka.
No, mówi.
Wejdź do płota.
Już jesteś, tak?
No.
Dobra, dobra.
Gdzieś tu. Tutaj. Chuj wie w sumie gdzie. Co? Na podwórko? Na podwórko! Ja, kombinacje alpejskie. Jebany czujnik. Przyjebałem kiedyś filar. I tak teraz piszczą. Dzień dobry, sprawa dla reportera, wbijamy z kamerą.
Dobry, kurwa, jaki...
<laughs>
<laughs> Ja myślę, że to jest latarka, kurwa.
Tak. Mówię, a zacznie się odcinek, jest spakowany.
Taksi, ty.
<laughs>
<laughs>
Bez kitu! A nie miałeś ten? MPGK czy coś takiego, ten?
Nie, śmieciarka, ty.
A miała być śmieciarka.
Co?
Miała być śmieciarka.
Nie, no ja coś chciałem zrobić, a to się zrobi.
Wiesz, że za to mogą ci dojebać mandat.
Nie, ale patrz, już nie.
<laughs> Myślałem, że to but taki przerobiony.
<laughs> Bo, ale przynajmniej mogę jeździć tym, pasbusem. <laughs>
<laughs>
No, ja to mam, kurwa, zobacz, wszystko i nic.
O kurwa.
I chciałeś jednym jechać.
No nie, nie pomieścilibyśmy się nawet chyba u mnie na busie.
No. Na pewno nie.
<laughs>
To na pewno.
Dobra, wyłączam to. Witamy z Broczyna. <laughs> Patryko, jak ci się podoba?
Bardzo elegancko jest.
<laughs> Rozbijamy ogólnie namiocik. Agregat podpięty, lampa włączona. Bo jak widzicie, tutaj nie ma żadnego oświetlenia. Księżyc zajebiście daje. Rozbijamy namiot. Rozłożymy sobie wszystko i wtedy może coś będzie więcej nagrywane. Na razie trzeba się wziąć za robotę, żeby Patryk nie zapierdalał sam. Więc odkładam kamerę i lecimy z tematem.
Pompa załącza?
Bieg! Ja na biegu zostawiłem.
Kurwa. Ja pierdolę, coś mi do biegu zajebał. Kurwa, jak można tak zostawić na biegu?
To jest Honda i patrzcie, co się robi z Hondą. Co się robi z Hondą? Na zimnym nie odpalaj. A Kawasaki musi być rozgrzane. <laughs>
빤 강남스타일. 강남스타일. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일. 강남스타일. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일. Hey, sexy lady. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일.
Elegancko, co?
Paruje szybka trochę.
No. Znaczy nie wiem, bo ja nie mam, ale przytakuję. <laughs> Nie rozjeb się. O. Nie rozjeb się.
Ja bym bardziej odsunął. Uważaj na pieski.
<laughs>
Finish up my cigarette. Northern line, but I'm trying to get west. It's too loud and the city is a mess. Saturday night and my Sunday best. I just wanna feel alive. Throw myself into the night. Let go of all the noise that clouds my mind. I hang my heart in the cloakroom. Drink all night like I want to. Lose myself in the night and all the love of London town. I hang my heart in the cloakroom. Caught some lines in the bathroom. Lose myself till the lights go up and someone kicks me out. Hang my heart in the cloakroom. Hang my heart. I hang my heart. Hang my heart. Finish up my cigarette. Northern line, but I'm trying to get west. It's too loud and the city is a mess. Saturday night and my Sunday best. I just wanna feel alive. Throw myself into the night. Let go of all the noise that clouds my mind. I hang my heart in the cloakroom. Drink all night like I want to. Lose myself in the night and all the love of London town. I hang my heart in the cloakroom. Caught some lines in the bathroom. Lose myself till the lights go up and someone kicks me out. Hang my heart in the cloakroom. Hang my heart.
See, you the one to test me. I come through in the FC cut. That knot's hot. I drop the top and hit that effing butt. I grab the wheel like my granddaddy left me some. It's a half a meal, but he said it best be custom. Hey, look, that rotary motor be holding me down. Where there's tires, there's smoke, and I'm choking them out. I'm controlling the crowd. I'm banging, I'm bringing the heat. Tell me how much angle you need. That turbo put a baby to sleep. Baby got rap. Yeah, and when I pass them in the paddock, they be asking why I do them like that. Yeah. Oh. I get the band together, put them hands together. Trust me, boy, you can get clapped. I'm out here hitting limiters. Just because we similar don't mean that it's facts. That engine baby hot, so I ain't gotta say a lot, cause baby got that candy paint look like rose gold. All new parts, but my whip still got an old soul. I'm big time and my bitch behind me getting a roll on. Wrong color smoke, you would think I was trying to cold roll. Hey, what's up with GMG? He don't wanna see me clean. That 350Z, still be a pickle theme. I ain't got no catalytic converter, but you see the dream. If haters got beef, it must be vegan meat. Baby got brat. Yeah, and when I pass them in the paddock, they be asking why I do them like that. Yeah. Oh. I get the band together, put them hands together. Trust me, boy, you can get clapped. I'm out here hitting limiters. Just because we similar don't mean that it's facts. That engine baby hot, so I ain't gotta say a lot, cause baby got
Me and Haraguchi, that's the same thing.
same thing.
Hot Boy RX-7s, you know he the king.
King T.
Fat Garrett Turbo, make that engine sing. Haitian boy with a dream, call me Martin Luther Wing. Nappy boy Otto in this bitch. Permanent. We worked for this and now it's Mortal Kombat in the tournament. We be laughing in the driver's seat, but it ain't a skit. Shit could go left real fast. Check the angle, kid. I taught Payne how to slide on the track. Then Payne taught me how to slide on the track. Twerk Stein don't go rap. That bitch got a V8. That motherfucker go yeah. Fender's thicker than a snicker. Let me tandem with you. Black owned and driven. Maybe you can tandem with us. But that's just me, and I could say that that's that, cause I got 4 RX-7s and at least one of them babies got rap.
Yeah, and when I pass them in the paddock, they be asking why I do them like that. Yeah, I get the band together, put them hands together.
Burmistrz strefy 400 zł za jedno.
Dobrze. To sobie pan dzwoni po policję.
No właśnie już jedzie.
Dobrze, okej, nie ma problemu. Czyli rozumiem, że można podjechać do pana Mateusza, tak?
Pan Mateusz tu nie ma nic do powiedzenia.
Mhm. Czyli on jest organizatorem i nie ma nic do powiedzenia, tak?
Nie jest właścicielem terenu.
O, jest organizatorem i nie ma nic do gadania, tak?
Nic nie ma.
Żeby nie było bandyctwa, żeby nie było złodziejstwa, żeby nie było niczego.
Mhm.
Ma tylko i wyłącznie teren, który jest do niego dyspozycji w tym momencie na wydarzenie, na które pani burmistrz wyraziła zgodę.
Czyli cały teren, ponieważ na stronie jest...
Całe lotnisko. Całe lotnisko jest zgodnie z zarządzeniem wyłączone z użytkowania.
No dobrze, czyli... Tak, od 6 do 7.
Tak.